Znajdujemy się w miejscu wyjątkowym dla historii tych ziem, dla historii wschodniej części Europy. Znajdujemy się w Chwarszczanach. Za mną widzicie Państwo kaplicę Templariuszy. Tutaj przebywały trzy największe zakony rycerskie średniowiecza: Templariusze, Joannici i Krzyżacy. Templariusze to zakon, który powstał w Ziemi Świętej w celu obrony szlaków pielgrzymów, którzy przybywali do grobu Chrystusa z terenów europejskich. Z czasem zakon rozrósł się, templariusze otrzymywali różnego rodzaju nadania, zarówno w Ziemi Świętej, jak też na terenie Europy. Były to posiadłości ziemskie, były to budynki, były to kościoły. Na terenach na wschód od Odry zachowały się dwie pozostałości siedzib templariuszy w Chwarszczanach i w pobliskiej Rurce. Zarówno w Rurce, jak i w Chwarszczanach istnieją kaplice. Chwarszczany są wyjątkowym miejscem dla dziejów zakonów rycerskich, ponieważ przebywały tutaj wszystkie trzy największe zakony rycerskie średniowiecza: templariusze, Joannici i Krzyżacy. Templariusze przybyli do Chwarszczan w latach trzydziestych trzynastego wieku. Zbudowali tutaj dwór zakonny, który nie był specjalnie ufortyfikowany, nie była to żadna warownia. Był to, jak wskazują dokumenty, folwark zakonny, na terenie którego znajdowała się kaplica, cmentarz, dom mieszkalny, gdzie przebywali zakonnicy oraz budynki gospodarcze, takie jak stodoły, spichlerze, piekarnia, kuźnia, dom dla gości. Posiadłości templariuszy na wscho- na wschodzie Europy składały się z niewielkich domów zakonnych, z języka francuskiego nazywanych komandoriami, z łaciny preceptoriami, z, z języka niemieckiego komturiami. Były to ośrodki administracyjne, w których przebywali zakonnicy zarządzający większym terenem składającym się z kilku, kilkunastu wsi. Z, od dwa tysiące czwartego roku prowadzimy w Chwarszczanach badania archeologiczno-architektoniczne. Badania, wy-, badania te pozwoliły odpowiedzieć na wiele pytań związanych z dziejami templariuszy, między innymi Na pytania związane z układem przestrzennym tych dawnych średniowiecznych siedzib, z chronologią kaplicy, pozwoliły odtworzyć, zrekonstruować zabudowę dawnego dworu templariuszy. Większość z tych budynków była wzniesiona z drewna, w związku z czym nie istnieje już na, na powierzchni ziemi. To, co wiemy, pochodzi z warstw, które znajdują się niżej, odkrywanych przez archeologów. Ale cały projekt związany z badaniami tego miejsca wiązał się również z promocją i popularyzacją dziejów templariuszy, jak również z działaniami na rzecz restauracji tego niezwykle cennego zabytku, jakim jest tutaj znajdujący się tutaj kościół.
Dzień dobry Państwu. Parę słów chciałem powiedzieć na temat architektury kościoła i spróbować odczytać to, co zostało tutaj zakodowane w średniowieczu. Proszę mi wybaczyć, że może moja wiedza nie będzie tak wielka jak Przemka Kołosowskiego, który, którego mam zaszczyt zastąpić. I z góry uprzedzam, że o tym, że do Państwa dzisiaj będę mówił, dowiedziałem się dosłownie tuż przed spotkaniem. Także proszę mi wybaczyć, że może nie o wszystkim będę mógł Państwu powiedzieć. Zaczniemy od samego początku. Kiedy pani profesor Starnawska już mówiła, w jakich okolicznościach pojawiają się na tych ziemiach templariusze i o tych śladach. Przemek Kołosowski podczas swoich prac rozpoczętych w dwa tysiące drugim roku odkrył, że na miejscu tej kaplicy pierwotnie znajdował się wcześniejszy kościół. Tutaj templariusze pojawiają się w tysiąc dwieście trzydziestym drugim roku. Był to, była to, był to kościół bardzo prosty. Jeżeli Państwo pochodzą z tego regionu i znają rurkę, to mniej więcej wyglądał jak rurka, czyli budowla salowa, salowa, czyli składająca się z jednego pomieszczenia, prosta, na planie prostokąta, zakończona dwuspadowym dachem. Najprostsza możliwa architektura romańska, jaka może istnieć. Około tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku zmienia się koncepcja zagospodarowania tego terenu, o tym jeszcze za chwileczkę powiem, i wtedy templariusze decydują się na wzniesienie kościoła, który prawie że w takiej formie, jak zaplanowali, widzimy dzisiaj. Jaki był wzorzec? A może jeszcze najpierw spróbuję, spróbuję opowiedzieć, z czego ten, z jakich elementów ten kościół się składa. Konsekracja jego następuje dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku, czyli można przypuszczać, że już właściwie był na ukończeniu, chociaż nie zawsze. Czasami te konsekracje bywały, odbywały się w trakcie budowy.
I jaki był wzorzec? Wzorcem dla tego kościoła była Francja. Tam w połowie czternastego wieku, w połowie trzynastego wieku Ludwik Święty, bardzo ważna postać, jeżeli chodzi o krucjaty, wznosi pałacową kaplicę Sainte-Chapelle, która była wielkim relikwiarzem. Wielkim relikwiarzem w formie salowej, czyli też pomieszczenia składającego się z jednej przestrzeni, tyle że dwukondygnacyjnej. Tego my tutaj nie mamy. Ale w tymże Sainte-Chapelle umieszczono najcenniejsze relikwie, w tym najcenniejszą relikwię chrześcijaństwa, koronę cierniową, za którą król Ludwik wydał bajońską sumę, sprowadzając ją, skupując, skupując od, z Konstantynopola, a pośredniczyli w zakupie właśnie templariusze. Kiedy zaczyna upadać, upadają ziemie zamorskie, kiedy coraz bardziej muzułmanie napierają na ostatnie skrawki państw chrześcijańskich na terenie dzisiejszego Izraela i właściwie broni się Akka, ostatni taki zakątek na Ziemi Świętej, templariusze już wcześniej decydują się na ewakuację najcenniejszych relikwii do Europy. I prawdopodobnie ten kościół miał stać się takim centrum relikwiowym. Pierwowzorem albo wspólnym wzorcem dla naszego kościoła w Chwarszczanach była komandoria templariuszy Villedieu, które się znajduje bardzo blisko Paryża, około trzydziestu kilometrów od ścisłego centrum Cité w Paryżu i szesnaście kilometrów od Wersalu, który tak naprawdę dzisiaj jest dzielnicą Paryża. To, co istotne, kościół Komandoria Villedieu e, można porównać wnętrze. Po lewej stronie mamy komandorię Villedieu, która troszeczkę inaczej wygląda, bo jest otynkowana w środku. Po lewej stronie wnętrze Chwarszczan, ale przed konserwacją, więc jeszcze z tynkami. I mogą Państwo zobaczyć, jak ta przestrzeń właściwie jest identyczna. O kościele Chwarszczanach. dwadzieścia pięć metrów szerokości, dziewięć i pół metra szerokości i trzynaście metrów wysokości. Ceglana budowla na podbudowie granitowej i właśnie ta pierwsza kaplica z tysiąc trzysta, z tysiąc dwieście trzydziestego czterdziestych lat była budowlą granitową. Wykorzystano po prostu budulec po rozbiórce tej pierwszej kaplicy.
Oczywiście tak wysokie ściany nie byłyby w stanie się utrzymać, więc ta budowla jest oszkarpowana z zewnątrz. Wystarczy wyjść i zobaczyć. I spięta sklepieniem, które tutaj oglądamy. W przestrzeniach pomiędzy tymi szkarpami umieszczono, jak widzimy, wąskie okna, które dzisiaj są częściowo zamurowane. Tych okien jest dwanaście. I w czasach joannickich udekorowano malowidłami. Troszkę wyprzedzę teraz pewne, pewną chronologię, ale w czasach joannickich co my tutaj widzimy? Widzimy kolegium apostolskie, które się kończy tutaj, czyli dwunastu apostołów, filary Kościoła. Filary Kościoła powszechnego, dzięki któremu Kościół się rozwinął, ale jednocześnie, jak widzimy, zostały one wprzęgnięte w architekturę. Za mną jest, są święte dziewice, święte, które są naśladownictwem. I zupełnie odmienny stylistycznie święty Krzysztof dźwigający Chrystusa. Symbol pielgrzymi. Natomiast z dziewiętnastego wieku pochodzi ten chór za nami. I jeszcze co istotne, te dwie wnęki. To jest średniowieczne, dzisiaj byśmy nazwali tabernakulum do przechowania Najświętszego Sakramentu. Natomiast tutaj jest, są sedilia, czyli takie siedziska dla e, najważniejszej osoby e, zarządzającej komandorią. Wnętrze nakryto tak zwanym sklepieniem krzyżowo-żebrowym, nazwa chyba mówi wszystko, oparty, opartym na służkach. To są te elementy, które zwisają, które optycznie, jaki jest ich cel? One optycznie mają podnieść ten kościół. I wydaje się, że sklepienie to jest taki baldachim. To ma wymowę, o tym za chwileczkę. Posadzka, którą tutaj oglądamy, jest prawie z czasów templariuszy. Ona w niewielkim stopniu się zmieniła. Nie było tutaj w średniowieczu pochówków. Co prawda znajdują się, aczkolwiek już pochodzą z czasów nowożytnych. Nie wiemy nic o dekoracji malarskiej z czasów templariuszy. Być może jeszcze podczas bieżących prac konserwatorskich uda się coś znaleźć, aczkolwiek nie mamy żadnych informacji, że templariusze zdążyli kościół udekorować polichromią. I to, co wyróżnia kościół w Chwarszczanach absolutnie na tle Europy, jest fasada zachodnia, bo kościół jest orientowany, orientowany, czyli prezbiterium, ta część jest skierowana na wschód, w stronę Jerozolimy. Tutaj mamy południe, tutaj mamy północ, zachód. I fasada jest flankowana, czyli z dwóch stron spięta cylindrycznymi wieżyczkami, z których ta po mojej lewej stronie jest wieżyczką e, która formalnie nie ma uzasadnienia. E, znaczy, odwrotnie, ta ma uzasadnienie. Tu jest klatka schodowa, która wiedzie na strych, na więźbę dachową. Natomiast ta po lewej stronie jest pusta. Ale jest hipoteza, że mieściła ona pierwotnie w górnej kondygnacji skarbiec tutejszej komandorii, w którym przechowano nie tyle oczywiście cenne kruszce, ale dokumenty, dokumenty fundacyjne i tam być może też była, było archiwum kancelarii. Dlaczego tak wysoko? Dlatego, że jesteśmy na mokradłach i jednak tutaj papier bardzo szybko łapie wilgoć, więc im wyżej, tym lepiej. I faktycznie ta teza w pewien sposób jest uzasadniona. Znaleziono tam w górnej części tej wieżyczki e, e, takie miejsca, w których mogła być mocowana podłoga. I kopułki. Uważano do niedawna, że te kopułki są wtórne z przebudowy dziewiętnastowiecznej. Dzisiaj musimy to poważnie zakwestionować, ponieważ to też ma, to też jest elementem symboliki i w zamku Templariuszy, jednym z zamków, który się dzisiaj ostał we Francji, prawie identyczna kopułka też występuje. I teraz może właśnie o tym zachodnim, zachodniej elewacji. Było kilka tez. Co, o co chodziło templariuszom, projektując taką formę kościoła? Ściągają wzorzec prosto z centrum Europy, z Francji, z Par- prawie że z Paryża. Jest to przeszczep, czyli mamy tutaj, można powiedzieć, budowlę francuską, ale o ile komandoria Ville-d'Y ma taką wieżyczkę komunikacyjną, ale tylko z jednej strony. Dlaczego z drugiej strony? Ich hipotezy były następujące. Niektórzy badacze widzieli, że jest to taki cytat zaczerpnięty z architektury obronnej. Otóż w centrum Paryża templariusze mieli największą swoją komandorię, taką stolicę wielkości niemalże Malborka, która była, której centrum stanowił donżon. Donżon to była wysoka wieża z czterech stron takimi cylindrycznymi wieżyczkami, jakie tutaj widzimy, flankowana. W tym donżonie przechowywane były skarby króla francuskiego. Był to po prostu skarbiec francuski, którego depozytariuszami byli templariusze. I niektórzy badacze uważają, że jedna fasada, czyli jedna ściana tejże, tegoże donżonu jest ona w fasadzie kaplicy chwarszczańskiej.
Ale widziano też w tej fasadzie rekonstrukcję świątyni Salomona, opartej na opisach średniowiecznych. Świątynia Salomona, jesteśmy w starożytności i w opisie występuje, że przed wejściem do świątyni Salomona, wzniesionej przez pierwszego znanego nam architekta o, nazywanego Hiramem, były dwie brązowe, cylindryczne wieże, puste w środku, co istotne. I na to się niektórzy autorzy powołują. Ale jeżeli przejrzymy sobie ikonografię, czyli wizerunki z miniatur średniowiecznych, możemy zobaczyć dziesiątki przedstawień Jerozolimy. Wtedy nie malowano realistycznie, malowano w pewien symboliczny sposób. I bardzo często kopułki i takie wieże, jak widzimy w Chwarszczanach, symbolizowały Jerozolimę właśnie. I raczej bym się skłaniał, że to, co widzimy na fasadzie zachodniej, jest to odwołanie do symbolicznej Jerozolimy. Dlaczego? Otóż komandoria templariuszy Villedieu, czyli ta francuska, która mogła być pierwowzorem dla Chwarszczan, była pierwszym miejscem, gdzie odpoczywali pielgrzymi po wyruszeniu z Paryża. Dalej szli do Chartres i w kierunku Santiago da Compostela, czyli jednego z trzech najważniejszych w średniowieczu miejsc pielgrzymkowych. Kiedy pod koniec trzynastego wieku upada Akka, te relikwie, które templariusze zdążyli ewakuować, prawdopodobnie rozmieścili we swoich komandoriach europejskich. To ma pewną podstawę dlatego, że w Oleśnicy Małej, jednej z najważniejszych komandorii templariuszy na terenie dzisiejszej Polski, odnotowane są niesamowite ilości relikwii. Blisko sześćset relikwii, w tym najważniejsze, czyli dotyczące męki Chrystusa. Możemy analogicznie uważać, że także i w Chwarszczanach te relikwie mogły się znaleźć. Czy zostały przywiezione, trudno powiedzieć, ale na pewno ten kościół został zaplanowany jako taki kościół pielgrzymkowy. Chwarszczany były na trasie środkowoeuropejskiej drogi do Santiago da Compostela, która łączyła się we Francji Villedieu i dalej szła do Hiszpanii. Także mamy tutaj przeszczep francuskiej komandorii pielgrzymkowej właśnie w tym miejscu. I jeszcze w średniowieczu ten kościół był na pewnym wywyższeniu, widoczny z dala. Nie można go było ominąć. I tutaj mm, też zależało templariuszom, żeby wcześniejszą działalność, która raczej się skupiała na rolnictwie, ewentualnie rybołówstwie, Zamienić na równie dochodową, bo pielgrzymki w średniowieczu były szalenie dochodowe. Co jeszcze istotne, dlaczego ten, ten, ten kościół nawiązywał do architektury dworskiej? Bo przecież kościół Sainte-Chapelle był częścią zamku króla Francji. Dlatego, że podnosiło to troszkę prestiż zakonu, który był blisko z władcami najpotężniejszymi w Europie, ale też jest to okres, kiedy następuje tutaj zbliżenie, o czym mówiła pani profesor Starnawska, templariuszy z władcami okolicznymi. Komtur otrzymuje godność preceptora zakonu na Polskę, Meklemburgię i Nową Marchię. I każdy z tych faktów mógł być e, powodem przemianowania takiego kościoła wiejskiego w bardzo elitarną budowlę typu francuskiego. Co się dzieje jeszcze dalej? E, Generalnie kościół funkcjonuje w okresie nowożytnym. W dziewiętnastym wieku jest mocno przebudowany. Więźba, czyli to, na czym się utrzymuje dach powyżej sklepienia, pochodzi z osiemnastego wieku. To udało się nam ustalić na podstawie badań dendrochronologicznych, czyli badań słojów drewna, które wskazały na datę mniej więcej tysiąc siedemset sześćdziesiąty. Zakrystia, czyli to, co mieści się po mojej prawej stronie za murem, pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wiadomo, musi być miejsce, gdzie duchowny przebierze się przed, przed mszą i takie funkcje spełnia zakrystia dnia dzisiejszego. Natomiast w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąty do tysiąc osiemset sześćdziesiątego Niemcy zaczynają się interesować zabytkami gotyckimi. Jest to okres, kiedy odbudowywany jest Malbork i sztuka gotycka jest utożsamiana ze sztuką narodową niemiecką. Wtedy też następuje projekt odnowienia kościoła i forma malowideł, którą Państwo dzisiaj oglądają, jest w dużej mierze interpretacją dziewiętnastowiecznego malarstwa. Dzisiejsza konserwacja tych elementów, które są po mojej prawej i lewej stronie, jest próbą zrzucenia tych przemalowań dziewiętnastowiecznych i doprowadzenia do stanu malowideł z czasów średniowiecznych. To jest w dużej mierze niemożliwe, ponieważ proszę spojrzeć na część kościoła od zachodu, jak te malowidła wyglądają.
Można wyciągnąć pewne linie, które są widoczne, ale pewne fragmenty są już zamazane. I czasami y, trzeba podjąć decyzję, czy my widzimy twarz skierowaną w prawo, czy na lewo. Oczywiście wszystkie twarze powinny być skierowane w stronę ołtarza głównego. Kiedy zakończy się konserwacja, y, będzie, będziemy mogli też zobaczyć i wchodzić wejściem po, od wschodu, które, przez które jeżeli wejdziemy, zobaczymy pierwsze co właśnie malowidło świętego Krzysztofa. Nie wiemy dzisiaj, z jakiego okresu pochodzi. Według jednych badaczy jest wcześniejsze niż malowidła joannickie, ale większość raczej uważa, że jest to malowidło, które powstało później na przełomie czternastego i piętnastego wieku, aczkolwiek nawiązujące do symboliki pielgrzyma świętego Krzysztofa, który pomógł w przeniesieniu Chrystusa przez rzekę. I to by też sugerowało, że taką rolę relikwiową, pielgrzymkową ten kościół spełniał także po kasacie zakonu templariuszy w tysiąc trzysta dwunastym roku i przejęciu przez Joannitów. Dziękuję bardzo. Zostaję jeszcze, gdyby ktoś miał jakieś szczegółowe pytania, chętnie odpowiem.